Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, agencja marketingowa UniqueSEO i dzisiaj pokażę tutaj film, jak wgrać kod Google Tag Managera na stronę, bo potrafi to bardzo ułatwić pracę czy to marketera, czy web dewelopera. Jeśli szukasz bardziej zaawansowanych kursów, to zapraszam na naszą platformę, link do niej znajduje się w opisie tego filmu na YouTubie. A jeśli chcesz, żebyśmy prowadzili Twoje konta reklamowe, bądź po prostu zajęli się marketingiem, to wejdź na uniqueseo.pl i wypełnij formularz. A teraz zaczynajmy. Menedżer tagów Google to jest taki system zarządzania tagami, który pozwala szybko i łatwo aktualizować różne kody śledzenia na naszej witrynie czy w aplikacji mobilnej i dzięki temu my później nie musimy wysyłać web deweloperowi różnych informacji, czy sami nie musimy, że tak powiem, wprowadzać zmian w szablonie bądź w plikach. Bardzo pomocne, polecam każdemu. Także jak możemy zainstalować? Wpisujemy w Google Google Tag Manager i mamy na pierwszej stronie Google Tag Manager, otwieramy, następnie klikamy utwórz konto, wpisujemy nazwę, ja tutaj wpiszę testowe, ale Wy oczywiście wpisujcie jak najbardziej związane z Waszą firmą, tak żebyście wiedzieli, o co chodzi, jeśli tych tagów później będziecie mieć kilka. Wybieramy kraj Polska. Tutaj nie musicie tego zaznaczać, więc ja nie zaznaczam, że chcę udostępniać dane. Wszystko będziemy robić dla strony testowej, którą mam już przygotowaną, postawioną na WordPressie i zaznaczamy platformę docelową. Dla nas to będzie oczywiście witryna internetowa, ale możesz Google Tag Managera też wprowadzić dla aplikacji na iOS, Androidzie, AMP czy od strony serwera, ale o tym będzie jeden z kolejnych odcinków. Także nazwę kontenera ja wpisałem po prostu nazwę domeny. Możesz wpisać dowolnie co chcesz, ale zawsze używaj nazw tak, żebyś wiedział, co tam w środku jest. Zaznaczę więc witryna internetowa. Teraz scrollujemy na dół i klikamy, że zapoznałem się z warunkami. I w prawym górnym rogu tak. W tym momencie pojawił nam się pop-up, instrukcja, jak trzeba wdrożyć Google Tag Managera. I jest tutaj dokładnie opisane, że powinieneś wkleić ten kod najwyżej jak to możliwe w części head witryny, a drugą część kodu po tagu otwierającym body. I dla niektórych może teraz to się wydawać czarna magia, ale zobaczysz, że przejdziemy przez to dosłownie w kilka chwil. Pierwsze, od czego trzeba zacząć, to pamiętaj, że praktycznie każda platforma ma różne pluginy czy wtyczki, które są dedykowane do dodawania kodów bezpośrednio do witryny, bez znaczenia, czy masz Shopify, sklep na Magento, WooCommerce, czy po prostu zwykłą stronę na WordPressie. Ja tutaj pokażę, jak to zrobić na przykładzie wdrażania menedżera tagów właśnie na WordPressie, bo jest WordPress najpopularniejszy, WordPress czy tak samo WooCommerce. I najpopularniejszym rozwiązaniem, które tutaj sugeruję i najprostszym zarazem, to jest dedykowana wtyczka, która jest bardzo, bardzo popularna, GTM 4WP od Thomasa Geigera, czy Google Tag Manager for WordPress. Gdybyś potrzebował więcej instrukcji, to oczywiście masz tutaj krótki przewodnik po wdrażaniu tagów Google, prosto właśnie od Google, Google dla deweloperów, ale po obejrzeniu tego filmu dzisiaj nie będziesz tego potrzebować. I teraz tak, jesteśmy w panelu wtyczek na WordPressie, więc my teraz chcemy dodać nową i chcemy dodać właśnie tą wtyczkę, którą przed chwilą Tobie pokazałem. Oczywiście możesz używać innych wtyczek, takich, które po prostu wgrywają kody do headera, do footera i do body. Ja używam i widzisz najwięcej użytkowników, ponad 600 tysięcy aktywnych instalacji używają tą właśnie wtyczkę. Klikamy zainstaluj, kliknij włącz. <laughs> Wiele osób niestety zapomina to zrobić, później dziwią się, że nie działa. I teraz scrollujemy na dół, wchodzimy w ustawienia i musimy tutaj wpisać Google Tag Manager ID. ID znajdziemy dokładnie tutaj, GTM5VH SDBR. Oczywiście ty będziesz mieć inne ID. Wklejamy. Upewnij się, że kontener jest włączony. Kiedyś widziałem, że kilka osób miało wyłączonych podczas przeglądania witryny. I kliknij zapisz zmiany. Zobaczmy, czy od strony frontendu nic się nam nie zepsuło na stronie. Jak widzisz, to jest przykładowa strona, którą zrobiliśmy. Wszystko wygląda ok, więc zamknijmy na razie. I teraz tak, w kolejnej zakładce Basic Data, jeśli wejdziesz, możesz włączyć dodatkowe opcje, jak pola, które pozwolą przekazywać informacje, tak jak na przykład autor posta, możesz to włączyć, daty, to co byś chciał po prostu później badać w narzędziu analitycznym, aby sprawdzać, na jakiej zasadzie na przykład użytkownicy wchodzą w interakcję z Twoimi treściami. Oczywiście pamiętaj zawsze zapisywać zmiany. I jest jeszcze jedna ważna zakładka, którą chciałem Tobie pokazać, integrację. Jeśli używasz WordPressa i masz wtyczkę Contact Form, to zaznacz tą opcję. Jak widzisz, ja na tej stronie nie mam jej aktywnej, jest not active, ale większość osób ogólnie używa tej wtyczki do formularzy. Ja tutaj w celach demonstracyjnych zapisuję te zmiany. Jeśli miałbyś na przykład sklep na WooCommerce, to musisz wejść tutaj w zakładkę WooCommerce i dodatkowo możesz na przykład zaznaczyć Enhanced E-commerce. Masz opcje związane z Data Layer, czyli to są dane, które określają na przykład wartość transakcji, Order ID i inne, także też powinieneś wtedy zaznaczyć. Mamy też dodatkowe opcje jak Google Optimize, AMP i Cookie Bota, ale poszczególnie będą omówione w kolejnych filmach. Także jak widzisz, samo wdrożenie jest banalnie proste. Musisz tutaj wkleić po prostu kod, upewnić się, że jest włączony. Widzisz, u mnie w tym przypadku przed chwilą Po dodaniu dodatkowych opcji integracji ten kod się wyłączył, więc musisz za każdym razem sprawdzać. I mamy oczywiście też te dodatkowe opcje w przypadku na przykład naszych danych, eventów i integracji. Teraz pokażę Tobie drugą metodę, której nie polecam. Polecam właśnie skorzystanie z wtyczki, ale gdyby ktoś chciał zrobić to naprawdę bez instalowania żadnych dodatkowych pluginów, to wchodzimy w wygląd, edytor plików motywu. Teraz po pierwsze musisz upewnić się, że tutaj jest wybrany dobry theme, dobry motyw, który chcesz edytować.
Gotowy rozwinąć swój biznes z UniqueSEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, UniqueSEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na uniqueseo.pl i wypełnij formularz.
Ponieważ często jest tak, że ktoś nie kasuje po prostu starych motywów lub tych defaultowych WordPressowych, które są zawsze na WordPressie zainstalowane i może się okazać, że wprowadzasz zmiany na motywie, który jest nieużywany. Więc tutaj upewnij się, że mamy wybrany dobry motyw i wchodzimy w header PHP. I tak jak mieliśmy tutaj informację, wklej ten kod najwyżej jak to możliwe w części head witryny. Klikam kopiuj, bo tutaj odszukujemy znacznik head i wklejamy jak najwyżej. To jest pierwsza część zadania. Teraz druga część, dodatkowo wklej ten kod bezpośrednio po tagu otwierającym body. Czyli klikamy kopiuj, szukujemy niżej tag body, mamy go tutaj i wklejamy na dole. I pamiętaj, żeby zapisać. Oczywiście nie wdrażaj kodu i w ten sposób, i za pomocą wtyczki. Wybieram jeden sposób. Ja podkreślam po raz kolejny, że sugeruję wtyczkę. Minusem tego rozwiązania jest to, że na przykład czasem jeśli aktualizujesz motyw, to te kody mogą zniknąć, więc musisz też dodatkowo za każdym razem sprawdzać, bo jak te kody znikną, to nie będą działały też wszystkie inne, które są za pomocą Tag Managera wdrożone. I co teraz? Wdrożyliśmy nasze kody jedną bądź drugą opcją i teraz klikamy na podgląd. Chcemy zobaczyć, czy już kod działa. Klikamy Connect, wklejamy naszą witrynę i sprawdzamy, czy mamy wszystko działające. Asystent tagów jest podłączony. Teraz kliknijmy Kontynuuj. Z pomocą przychodzi nam narzędzie Tag Assistant Legacy do sprawdzania prawidłowości wdrożenia kodów Google. Więc Google Tag Manager, więc klikamy Dodaj rozszerzenie, przypnijmy je i przejdźmy z powrotem na naszą stronę. Pierwsze, co powinniśmy zrobić w Tag Managerze, to przesłać kontener. Widzisz, tutaj mamy napisane nieopublikowane zmiany. I to jest jedna z najważniejszych lekcji, bo za każdym razem, kiedy dodajemy jakieś tagi, kiedy dodajemy jakieś reguły, zmienne, czy cokolwiek innego robimy w Tag Managerze, czy nawet to, kiedy przesłaliśmy przed chwilą tag, trzeba klikać zawsze prześlij, aby to było widoczne na stronie. I tutaj dodaj opis, wgranie tagu. Te opisy są bardzo pomocne, żebyś mógł sprawdzać z czasem w historii, co się dokładnie działo. Więc widzisz, wersja druga została wprowadzona i teraz sprawdźmy, czy mamy tag na naszej stronie. Odświeżmy i teraz sprawdźmy jeszcze raz, czy wszystko działa. Wchodzimy w nasz tag, podgląd, połącz, continue. Tag został odnaleziony. I teraz sprawdźmy, czy tag jest również zainstalowany za pomocą naszej wtyczki, którą przed chwilą dodaliśmy do Chroma. Jak widzimy, wszystko jest OK. Google Tag Manager i to jest nasz numer tagu, jak widzisz, który wpisywaliśmy we wtyczce na WordPressie. Tak jak wspomniałem, Google Tag Manager to doskonałe narzędzie, można tutaj wdrażać wiele tagów, jakie przykładowo. Klikasz na lewej stronie tagi, nowy, konfiguracja tagu i zobacz, możemy wdrażać Google Analytics, śledzić konwersję w Google Ads, remarketing, Google Optimize, ankiety Google, niestandardowy kod HTML. Tutaj praktycznie możemy wgrywać wszystko. Ale jak widzisz, wiele programów ma również swoje dedykowane tagi. Na przykład Awin Analityki, programy analityczne, Crazy Egg, Google Adsy, Google Trusted Stores, Hotjar, LinkedIn. Możesz też dodawać piksela facebookowego. Masa, masa różnych narzędzi. Pinterest, Twitter. Także mam nadzieję, że ten film pokazał Tobie dokładnie, jak możesz wgrywać tagi. Pamiętaj, że każda platforma, czy to właśnie Shopify, czy inne, mają też swoje rozwiązania do dodawania tagów. Ja pokazałem Tobie, jak to można zrobić na WordPressie. Możesz to robić na swoim hostingu. Wybór należy do Ciebie.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.